Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj drugi dzień października, to jest sobota, to jest ostatni wstawak tego tygodniowy, na który Was bardzo zapraszam, bo w ten sposób zakończymy sobie tydzień, a będzie on pewnego rodzaju wezwaniem i apelem. Myślę, że części z Was bardzo potrzebnym. Zapraszam. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, bądźcie serdecznie przywitani w tym dzisiejszym odcinku i zapraszam, jak to często bywa w sobotę, na różne cytaty. Będzie dzisiaj cytat z pana, który się wielokrotnie pojawia w naszej serii. Możliwe, że ten cytat też się pojawił na przykład, nie wiem, dziewięćset siedemdziesiąt odcinków temu, czyli jeszcze w serii szóstej rano. Bo wiecie, że łącznie tych odcinków też mamy tam po prostu prawie pod dwa tysiące chyba, nie? Cała ta szósta rano, całe wstawaki, wcześniej jeszcze, jeszcze pięć minutek. Boże, tego już tyle nagrałem, że to w ogóle jest aż pewnie dziwne. Ale cóż tam. Albert Einstein, bo o nim mowa. Takie zdanie. Ludzie są jak rowery. Kurczę, było to zdanie chyba. Nie szkodzi. Ludzie są jak rowery. Utrzymują równowagę tylko wtedy, gdy się poruszają. To jest w ogóle prawda. Ja pamiętam, kochani, jak się nauczyłem jeździć na rowerze, a muszę wam się przyznać, trochę wstyd, ale nauczyłem się jeździć na rowerze bardzo późno. Nie wiem, byłem w szóstej chyba dopiero klasie. Naprawdę. Jakoś wcześniej nigdy nie miałem takiej okazji, ani nie było takiej potrzeby. I w pewnym momencie było mi po prostu wstyd. Naprawdę, było mi wstyd przed kolegami, koleżankami z klasy. Miałem wtedy rower, bo już dawno mi kupili na komunię, ale ja z niego nie korzystałem. Była taka górka obok mnie, obok bloku, w którym mieszkaliśmy. Ja po prostu na tej górce wchodziłem z tym rowerem i zjeżdżałem z tej górki. No i po prostu próbowałem ujechać jak najdalej, aż w końcu się okazało, że jadę. I ja bardzo szybko odkryłem wtedy, ucząc się sam tego jeżdżenia na rowerze, że właśnie cała sztuka polega na tym, żeby ciągle być w ruchu. Że jak tylko jechałem za wolno, oczywiście chciałem jechać wolno, bo się bałem, że jak będę jechał szybko, to się wywalę. Jak jechałem za wolno, to natychmiast straciłem równowagę, a jak tylko trochę przyspieszyłem, stąd ta górka mi bardzo pomogła, to się okazywało, że jestem w stanie jechać, bo rower w ruchu dobrze sobie radzi. Ale to nie ma być o rowerze, tylko o nas. Kochani, to jest taka odezwa, yy, może do części spośród was, pewnie nie do wszystkich, ale może ktoś właśnie to już czai, że to jest do niego. Do tych, którzy, że tak powiem, zwolnili w swoim życiu. Oczywiście czasem, kochani, zwolnienie jest potrzebne, to jasne. Zwolnienie świadome, czyli takie zwolnienie, gdzie widzimy, że właśnie za bardzo pędzimy, za bardzo jesteśmy zaangażowani w różne sprawy, że potrzebujemy przerwy, potrzebujemy oddechu, potrzebujemy odpoczynku, to jest bardzo potrzebna i bardzo pożyteczna rzecz, ale jeżeli to nie jest nasz świadomy wybór, tylko po prostu nasze życie tak siada, tak osiada, także przestajemy mieć marzenia, przestajemy mieć plany, przestajemy dążyć do czegoś, przestajemy realizować coś, tylko tak żyjemy z dnia na dzień, żyjemy z tygodnia na tydzień, to kochani, Ten wasz rower się po prostu w pewnym momencie, i to bardzo możliwe, że już bardzo niedługo, wywali, albo jak u niektórzy pewnie powiecie, już się wywalił. W związku z tym trzeba wsiąść, czasem trzeba wejść na górkę po to, żeby z niej zjechać, bo inaczej się tego rozpędu rzeczywiście nie da nabrać. Dlaczego o tym mówię, kochani? Bo bardzo możliwe, że część z was nie może, że tak powiem, ruszyć, bo na górkę nie chcecie wejść. Czy nie chcecie się jakby zdobyć na coś, co by wymagało od was jakiegoś wysiłku. Kochani, życie w stagnacji to jest życie w stagnacji. Powiedziałem teraz bardzo mądre zdanie. Nie, chodzi mi o to, że życie w stagnacji to jest żadne życie. Życie w stagnacji to nie jest tak, że nagle coś cię poruszy i nagle coś cię samo popchnie. No kochani, tak to nie działa. Albo wejdziemy na górkę, jeżeli nie mamy na przykład siły, żeby sami pojechać dalej. To, to jest właśnie metoda. Boże, to jest w ogóle dobry przykład. Że jak nie masz siły, żeby sam pojechać, to się wdrap na jakąś górkę, czyli wdrap się na jakiegoś człowieka, na jakieś wydarzenie w życiu, które cię po prostu zmusi, tak jak górka zmusza, żeby z niej zjechać, nie? To się jest trudno się wtedy powstrzymać. Czyli może potrzebujemy takich wydarzeń jak górka w życiu, żeby ono nas popchnęło do czegoś dalej. Czasem nam brakuje siły, żeby same, same, samemu się popchnąć, ale na górkę możemy próbować się jakąś wdrapać, czyli na coś, to nas rzeczywiście sprowokuje. Pomyślcie dzisiaj, kochani, o jakiejś górce. Jeżeli jesteście w tym momencie oczywiście stagnacji, bo jak nie jesteście, to, nie, to, to niekoniecznie. Ale jeżeli jesteście w tym momencie stagnacji, to pomyślcie o jakiejś górce, na którą może trzeba by się specjalnie wepchnąć, żeby ona cię do czegoś zmusiła. Czyli postawić się w takiej sytuacji, gdzie ta sytuacja cię do czegoś zmusi. Ja tak czasem robię, kochani, jak mi się nie chce robić czegoś, co, co powinienem, to się stawiam jakby w takiej sytuacji, że komuś o tym powiem. Czyli mówię komuś tak, żeby, żeby mi było głupio potem przed tym kimś. Takich, kochani, metod jest dużo. Pomyślcie o jakiejś górce, która was zmusi do ruszenia. Bo jak się nie będziecie ruszać, no to padniecie i się rozłożycie, a nade wszystko nigdzie nie dojedziecie. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, moi ulubieni, dziękuję wam bardzo serdecznie za to kolejne spotkanie i bardzo się cieszę, że znowu wstawakowy tydzień zrobiliśmy. Zapraszam was na poniedziałek, na nowe wstawaki, które oczywiście wystartują od poniedziałku. A ja was tymczasem ściskam, pozdrawiam, błogosławię i do zobaczenia już niedługo. Z Bogiem, pa!